Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga.
Hi.
A dziś pomówimy sobie na krótko, szybko, bardzo szybko o prokrastynacji. I na początek może wyjaśnimy sobie w ogóle, czym jest ta cała prokrastynacja, a jest to nic innego jak odkładanie zadań na później, pomimo tego, że wiesz, jakie są konsekwencje odłożenia tego zadania na później. Czyli totalnie dla przykładu, musisz wywiesić pranie. Zrobiłeś pranie, wstawiłeś pranie do pralki, włączyłeś program, musisz je wywiesić. Wiesz, że najlepiej będzie, jeżeli zrobisz to teraz, jednakże tego nie robisz i odkładasz to na za pół godziny, godzinę, 2 godziny, a w niektórych przypadkach może nawet na następny dzień. Wiadomo, pranie jak to pranie, jeżeli będzie siedzieć w pralce jakiś czas, to po prostu będzie śmierdzieć i z czasem możesz dojść do tego momentu, że te pranie będzie leżało właśnie takie, nie wiem, 3 dni i tyle byłoby z takiego czystego, dobrego prania. To jest taki totalnie przykład z głowy, ale przykładów prokrastynacji jest naprawdę cała, cała masa. Po prostu wszystkie zadania, które masz na liście to do, jakie możesz sobie wyobrazić, podlegają pod prokrastynację. Teraz, jakie są negatywne skutki prokrastynacji? Generalnie negatywne skutki mogę podzielić na takie dwa rodzaje, czyli pośrednie i bezpośrednie. To, co odczujesz od razu i to, co odczujesz po prostu w perspektywie czasu. To, co możesz poczuć od razu, jest to przede wszystkim stres. Odkładając coś na potem, stresujesz się, że nie zdążysz czegoś zrobić w czasie, a co za tym idzie? No, gorsza jakość, bo jeżeli masz do zrobienia projekt i ten projekt odkładasz na ostatni dzień, w którym jest deadline, no to automatycznie nie jesteś w stanie zrobić tego projektu dobrze, a przynajmniej tak dobrze, jakbyś to zrobił, powiedzmy, jakbyś zaczął od razu. Miałbyś dużo dłuższy czas realizacji i mógłbyś dopracować po prostu każdy element oddzielnie, żeby wszystko było dobrze, żeby wszystko, wszystko hulało tak, jak powinno. I przede wszystkim takim trzecim negatywnym skutkiem jest tworzenie negatywnego nawyku odkładania. Serio, nawyk odkładania na później, a nie robienia od razu, jest po prostu czymś tragicznym. A takim negatywnym skutkiem pośrednim może być chociażby trudność w utrzymywaniu relacji z innymi lub coś, czego osobiście zacząłem się bać, czyli uciekające okazje. Wiadomo, okazje są, były, będą, jednakże im więcej robisz, tym tych okazji automatycznie robi się więcej, więc co ja zacząłem robić? Po prostu zacząłem patrzeć na to z Z takiej perspektywy, że nie chcę tworzyć negatywnego nawyku i nie chcę, aby okazje przepadały i dosłownie przelatywały mi między palcami. No, tego nie chciałem. I tutaj takie możesz zadać sobie pytanie, skąd ta cała prokrastynacja się bierze? I wiadomo, przede wszystkim bierze się z naszej głowy. Jeżeli nie masz odpowiedniego podejścia, chęci do działania, motywacji, to coś odkładasz na później, bo jest to nieprzyjemne dla głowy, jest to nieprzyjemne dla ciała. Ogólnie robienie czegoś więcej jest nieprzyjemne dla umysłu, bo musi się wystawiać na coś, czego nie robił wcześniej. Kolejnym takim elementem może być, nie wiem, chociażby perfekcjonizm. Sam swego czasu byłem taką osobą, na szczęście już nie jestem. I teraz wychodzę po prostu z takiego założenia, że dobra, mam coś do zrobienia, jakiś projekt, lubię, jak jest coś zrobione dobrze i bardzo dobrze, ale na szczęście wiem, że to nie musi być perfekcyjne. Po prostu, serio, jakby jeżeli zaczniesz myśleć w kategorii coś zrobione dobrze lub bardzo dobrze, a nie perfekcyjnie, serio zmieni ci się wszystko dookoła twojego życia o naprawdę dużo. W sensie zaczniesz robić o wiele więcej niż robiłeś do tej pory. No przynajmniej wyglądało to tak u mnie. Nadmiar zadań. Serio, jeżeli twoja lista to do na dany dzień składa się z 20 różnych punktów, no to połowy tego nie zrobisz na takie 80%. Serio, nie zrobisz tego. Zamiast robienia sobie 20-punktowej listy to do, zrób sobie 5 najważniejszych zadań na dany dzień. Serio, tyle wystarczy. A jeżeli będziesz miał, nie wiem, nadmiar czasu, bo zrobiłeś już wszystko, możesz sobie wziąć jakąś książkę, możesz obejrzeć sobie jakiś kurs, jakiś rozwojowy film na YouTubie, albo chociażby odpocząć, spotkać się, nie wiem, ze znajomymi, z rodziną, zrobić cokolwiek. Albo możesz wrócić do listy zadań, które masz przygotowane na dany tydzień i zrobić dzisiaj to, co miałeś zrobić jutro. No, rozwiązań jest cała masa. I takim ostatnim, praktycznym, najważniejszym elementem prokrastynacji jest uzależnienie od dopaminy i social mediów. Też miałem z tym problem. Dalej można powiedzieć, że mam, jednakże w znacznie mniejszym stopniu niż jakiś czas temu. Co mi pomogło? Ustawienie czarno-białego ekranu. Serio, nieposiadanie kolorów w telefonie przekłada się na to, że rzeczywiście z tego telefonu korzystam mniej. Na komputerze już kolory normalnie mam, więc automatycznie bardziej chce mi się korzystać z komputera, a jak już korzystam z tego komputera, no to też nie siedzę tam na Facebooku, Instagramie czy czymkolwiek innym, tylko robię te zadania, które mam do zrobienia. Więc to jest coś, co rzeczywiście game changer. I na koniec, jak zwalczać tą prokrastynację, jak z nią walczyć? Przede wszystkim naprawdę na sam początek uświadom sobie, że ta prokrastynacja jest, że istnieje, zaakceptuj ten fakt i miej świadomość tego, że po prostu musisz działać. Jeżeli chcesz cokolwiek zrobić, jeżeli chcesz zmienić swoje życie, musisz zacząć robić zadania, które masz do zrobienia. Tylko tyle i aż tyle. Twórz sobie plan działania, czyli taką listę to do. Najlepiej, jeżeli zrobisz na początku tygodnia na cały następny tydzień, czyli poszczególne dni i najlepiej, jeżeli te zadania W sensie te listy to do, tak jak wspominałem, nie będą miały 20 punktów, tylko będą miały 5 najważniejszych. Jeżeli wiesz, że w danym tygodniu masz do zrobienia jakieś duże zadanie, dla przykładu musisz postawić stronę na WordPressie, wiesz, że nie jesteś w stanie zrobić tego w jeden dzień, no to rozgrupuj to sobie na 3 dni. Ja z reguły właśnie tak robię, że rozkładam to sobie na 3 dni, żeby każdego dnia wrócić nawet do tego, co zrobiłem i ewentualnie zmienić, bo wpadłem na coś innego. Możesz także śledzić swoje postępy. Nie wiem, jeżeli korzystasz z jakiejś aplikacji do robienia listy to do, typu Todoist albo Nozbe, no to odznaczanie tych wszystkich zadań może być takie satysfakcjonujące i generujące nieco dopaminy w organizmie, czyli po każdym zrobieniu zadania twoja dopamina wzrasta, przez to chce ci się bardziej zrobić kolejne zadanie, żeby znowu je odznaczyć, żeby tych odznaczonych, zrobionych zadań było jeszcze więcej. I co jest naprawdę najistotniejsze, zacznij od tych najtrudniejszych zadań z dwóch powodów. Powód pierwszy, jeżeli na początku zrobisz te najtrudniejsze zadania, no to reszta będzie po prostu easy, serio łatwiutkie. Jest drugi taki powód, o którym może nie wszyscy mówią, a mianowicie często tylko i wyłącznie w głowie wydaje nam się, jakie trudne jest dane zadanie. W rzeczywistości zadania serio nie są aż takie trudne, po prostu wyolbrzymiliśmy sobie to, jak ma to wyglądać. Więc tak, zaczynanie od trudnych, tych najtrudniejszych zadań myślę, że może pomóc Ci w zrealizowaniu swojej całej listy to do na dzisiejszy i jutrzejszy i każdy następny dzień. Ja Ci na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć!